Ojej, trzeci odcinek w dniu. No a później będzie... Znowu nie będzie przez miesiąc odcinków. Może mu się pieniążki naprawdę skończyły. Dobra, tak w ogóle. Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tu Leo.pl, tak wiecie już. Jakby ktoś nie wiedział, kim jestem. Już piszę tam w nazwie, tam gdzie może pod przyciskiem subskrybuj, tam piszę. Chciałbym, żebyście w ogóle kliknęli ten przycisk, ponieważ 8 subskrypcji zostało do 100 setki. No. To tyle. Dobra. To są takie tematy, będziemy rozmawiać o różnych tematach. Jutro szykuję, bo jutro też zostaję w domu, chory jestem. <coughs> Silnie mi lekarz zabronił wychodzić, no iść do szkoły. No może nie zabronił. Powiedział, żebym lepiej nie szedł do szkoły, bo mógłbym kogoś zarazić. Jezu, w telewizorze widzę, <laughs> to co się nagrywa. To będą różne tematy w tej serii, o różnych rzeczach. Jutro będzie, czy warto chodzić, czy warto udawać, że jest się chorym. Ja jutro powiem. A dzisiaj porozmawiamy sobie o kradziejach i śmieciach w Counter-Strike'u i w różnych grach, bo w dużo grach są po prostu oszuści. Ale nie będę mówił o cheaterach, bo temat cheaterów sobie też zrobimy jakiś. Ale na razie chciałem o oszustach, którzy kradną cenne itemy. Gdy wydropiłem swojego akacza szmaragdowe pręgi, straciłem go miesiąc później. Dlaczego? Koleś obiecywał mi za niego Redline'a AK, AWP Redline'a, którą później chciałem sprzedać i kupić sobie i znowu tego AK i jeszcze tam chyba jakiegoś skina. No ale co się okazało? Śmieć mnie. Jakby to ująć? Opierdzielił. Nie będę. Później, no tak około 3 tygodnie temu, gościu pisze Squest, jeśli chcecie, znajdźcie sobie tego śmiecia. Pisze do mnie: hej, za twojego auga Kameleona AK stickersa Fnatic I coś jeszcze? Dam ci 30 zł PaySafeCard. Uwierzyłem, ale znowu pomyślałem o tym AK, które straciłem, bo sobie odkupiłem i powiedziałem nie. Najpierw ja tobie dam AK, ty mi dasz kod cały, ja ci oddam resztę itemu. I co? Oddam mu AK, on mi dał zły kod i się znowu wkurzyłem, ale nie tak bardzo, bo ten pierwszy AK chociaż to jest tanie item, ale no może się trochę rozpłakałem, bo to był mój pierwszy fioletowy item, który mi wypadł. Ja się cieszyłem tak z niego, z tego AK i strasznie go lubiłem. I straciłem go, ale już jak drugi raz straciłem, to nie denerwowałem się tak. Wiedziałem, że mnie oszuka. Trudno. No trudno. Życie jest dziwne. Życie jest dla szaleńców. No a później, dzień później w szkole mi mówią, że mój kolega stracił swoje AK odwyt akwamariny, ponieważ dał się także oszukać. Myślałem, że na początku, że to ta sama osoba, ale nie. Ponieważ ona oferowała 30 euro na Steamie, że 30 euro PaySafeCard w zamian za jego AK. On uwierzył, dał mu, nie wiem, może coś tam pisał z nim. No i oszukali go. Więc uważajcie, bądźcie pewni, że osoba was nie oszuka. Musicie coś wymyślać, żeby zwalczać to i w ogóle dawajcie jakieś posty, żeby uważać na tą właśnie szczególnie osobę, bo jeśli nie będziemy ich zwalczać, to oni, ci, którzy nas kłamią, będą mieć za darmo wszystkie skiny, a my biedni. Więc to jest bardzo ważne, żeby uważać na tych śmieciów, którzy kradną. Może to być w obojętnie jakiej grze, może to być w Battlefieldzie, nie wiem, w Star Wars Battlefront, nawet w Minecrafcie. W Minecrafcie można okraść serwer. Można powiedzieć, no tak, skonfiguruję ci serwer cały, jeśli mi podasz to i to i to, no i później okradasz serwer, serwer już nie należy do ciebie, wyrzucają cię i jest. I mają. Kiedyś pogadałem mojemu koledze, żeby mi skonfigurował serwer. Prawie mi okradł, ale na szczęście zalogowałem się przez e-mail i uratowałem.
Więc uważajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.